Zadanie trzydzieste pierwsze z matury próbnej z operonem, listopad dwa tysiące szesnastego. Gdy Anka miała tyle lat, ile Danka ma teraz, to była od niej trzy razy starsza. Gdy Danka będzie miała tyle lat, ile Anka ma teraz, Anka będzie miała czterdzieści dwa lata. Ile lat ma obecnie każda z dziewcząt? No to oznaczmy sobie różne niewiadome. Literką A oznaczę wiek Anki, a literką D oznaczę wiek Danki. Oczywiście chodzi o sytuację teraz, że one mają teraz tyle lat. Ale w zadaniu jest tu mowa o przeszłości i o przyszłości. Przeszłość była ileś tam lat temu, x lat temu, a przyszłość była y lat temu. No to wiek Anki w przeszłości to było, ona była młodsza o x lat, czyli będzie A odjąć x, to będzie wiek Anki w przeszłości. Tak samo Danka była młodsza o x lat, czyli wiek Danki w przeszłości to będzie D odjąć x. Tak samo w przyszłości one będą starsze, czyli A plus Y to jest wiek Anki w przyszłości, a D plus Y to jest wiek Danki w przyszłości. No to zobaczmy teraz, mamy już wszystkie oznaczenia jakby zapisane, jest ich sześć oznaczeń. Zobaczmy z powrotem na treść zadania. I teraz będziemy ka- każde ze zdań będziemy przekształcać na, na równanie matematyczne. Gdy Anka miała tyle lat, ile Danka ma teraz? Czyli gdy Anka miała tyle lat, czyli chodzi o przeszłość. Czyli gdy Anka miała ileś tam lat w przeszłości, a Anka w przeszłości miała lat ile? A minus x. To ona wtedy, gdy ona miała tyle lat, to miała tyle, ile Danka ma teraz. Czyli wiek Anki z przeszłości, czyli a minus x, równa się wiek Danki z teraźniejszości. Czyli to jest pierwsze równanie. A minus x równa się d. Kolejne równanie. To była od niej trzy razy starsza, czyli w, wtedy w przeszłości, czyli cały czas jej wiek to jest a minus x, tak, czyli a minus x równa się i ona była od niej trzy razy starsza, ale już teraz ona była od niej trzy razy starsza, ale, ale mowa o wieku Danki w, w przeszłości. Czyli ona była trzy razy starsza nie od d, tylko od d minus x, bo d minus x to jest wiek Danki w przeszłości, czyli to drugie zdanie jest całkowicie w przeszłości i dlatego porównujemy obydwa, że tak powiem, Wiek z przeszłości. Dobra, mamy teraz taki układ równań i od razu co tutaj widać, że po lewej stronie jest a minus x i tutaj po lewej stronie jest a minus x, to ja mogę, że tak powiem, pozbyć się tej lewej strony, że tak powiem, zrobić jakby to metodą podstawiania, czyli yy, że d równa się trzy w nawiasie d minus x, czyli tutaj zapisałem sobie po prawej stronie d równa się trzy razy w nawiasie d minus x. Wymnażam sobie ten nawias, czyli d równa się trzy d minus trzy x. Odejmuję obustronnie d, żeby pozbyć się tego d z lewej strony, a więc po lewej stronie zostaje zero, a więc mamy trzy d odjąć d minus trzy x i dalej zero równa się dwa d odjąć trzy d. No to jeszcze dodam obustronnie trzy x, żeby było takie równanie trzy x, trzy x równa się dwa d. No i podkreślam to sobie, bo ponieważ do czegoś doszedłem i później to pewnie wykorzystam. A właściwie to wykorzystam to od razu. To znaczy znowu spojrzę na to równanie tutaj pierwsze, że ax, a minus x równa się d. Przepiszę je sobie i pomnożę je razy dwa, czyli będę miał tak dwa a minus dwa x równa się dwa d. Po co ja to zrobiłem? Ponieważ chciałem uzyskać właśnie w tym równaniu wartość dwa d po prawej stronie. Tutaj tak dziwnie to wygląda, ale tak po prawej stronie tu jest dwa d. A po co chciałem to zrobić? Ponieważ wiem, że dwa d równa się trzy x. A więc przepisuję to równanie dwa a minus dwa x równa się dwa d, ale zamiast już dwa d piszę po prostu trzy x, bo tutaj mam to obliczone, że dwa d równa się trzy x. No dobra, no to staram się teraz jakoś to uprościć. Obustronnie dodam dwa x, żeby przenieść na prawą stronę, czyli wychodzi mi, że dwa a równa się trzy x plus dwa x, czyli pięć x. I podkreślam sobie znowu to równanie, ponieważ pewnie mi się do czegoś tam przyda za chwilę. A tymczasem przeczytam dalszą część zadania, bo właściwie dopiero zrobiliśmy pierwsze zdanie. Dalsza część zadania brzmi tak. Gdy Danka będzie miała tyle lat, ile Anka ma teraz, czyli tutaj jest mowa o przyszłości, czyli gdy Danka będzie miała tyle lat, czyli wiek Danki w przyszłości ma się równać temu, ile Anka ma teraz. Czyli wiek Danki w przyszłości to było D plus Y, a wiek Anki teraz to jest po prostu A. Czyli zapisujemy sobie to tak, D plus Y równa się A. To jest pierwsze równanie. Czytamy dalej. To wtedy Anka będzie miała czterdzieści dwa lata. Czyli ta sytuacja, to zdanie jest w przyszłości, czyli wiek Anki w przyszłości to nie będzie A, tylko to będzie A plus Y i wtedy ten wiek będzie równy czterdzieści dwa lata. I znowu mamy taki jakby układ równań. Ja go spróbuję zrobić metodą przeciwnych współczynników, to znaczy odejmę, nie? Żeby te Y się zredukowały. Chociaż mógłbym to A przerzucić na lewą stronę i by się też fajnie odjęło. No ale już... No ale dobra, zrobię już tak jak zrobiłem, ale ogólnie taka uwaga, że to zadanie można by w ogóle jakoś też inaczej zrobić na inny sposób, nie? To tak, to jest ta droga, jaką ja pokazuję, no to jest taka droga akurat jaką sobie tam poszedłem. No dobra, czyli ja to równanie, układ równań odejmuję, to znaczy od góry odejmę dół. Nie napisałem tutaj minusa, ale mówię, że odejmuję. Czyli będzie tak, od d odejmę a, czyli będzie d odjąć a, y się zredukują, prawda, no bo y odjąć y, no to się zredukuje, a tu będzie a odjąć czterdzieści dwa. No i teraz przekształcam sobie to równanie, czyli obustronnie dodaję a, e, czyli mam taką sytuację, że d równa się dwa a minus czterdzieści dwa. Teraz znowu wykorzystam to pierwsze równanie, które ułożyłem na samym początku, a a minus x równa się d, czyli przepisuję sobie te dwa równania, które teraz uzyskałem, czyli d równa się dwa a minus czterdzieści dwa, a pod spodem a minus x równa się d. No i znowu mam tu układ równań. U góry mam, że d równa się coś i na dole mam, że d równa się coś, czyli mogę jakby to wyrażenie przyrównać do tego wyrażenia, tak? Bo to jest d i to jest d, czyli dwa a minus czterdzieści dwa równa się a odjąć x. No i znowu rozwiązuję. Obustronnie odejmuję a, żeby przerzucić je na lewą stronę, czyli będzie dwa a odjąć, dwa a odjąć a to będzie a. Dalej minus czterdzieści dwa równa się minus x, minus x. Teraz dodaję sobie x obustronnie, żeby go przerzucić na lewą stronę, czyli mam a minus czterdzieści dwa plus x równa się zero. No i czterdzieści dwa odejmuję, żeby przerzucić je na prawą stronę, czyli a plus x równa się czterdzieści dwa.
I teraz przypominam sobie, że przed chwilą sobie obliczyłem, to miałem właśnie podkreślone, że dwa a równa się pięć x. To teraz to zaraz wykorzystam. Tylko tutaj nie mam sytuacji dwa a, tylko mam ax, a plus x równa się czterdzieści dwa. Ani nie mam też pięć x. No w sumie mogłem tutaj pomnożyć razy dwa i bym miał dwa a, no ale tutaj pomnożyłem razy pięć. No dobra, mnożę razy pięć, czyli będzie pięć a plus pięć x równa się dwieście dziesięć. No i teraz pod x, pięć x mogę sobie podstawić dwa a, czyli pięć a plus dwa a równa się dwieście dziesięć, czyli siedem a równa się dwieście dziesięć, dzielę przez siedem, a więc wychodzi mi, że a równa się trzydzieści, czyli wiek Anki teraz równa się trzydzieści. No jak obliczyć wiek Anki, Danki, Anka, Danka? No tu gdzieś miałem takie równanie na wiek Danki, tak, na poprzedniej kartce, że d równa się dwa a minus czterdzieści dwa. No to tylko sobie podstawiam do tego wzoru d równa się dwa a minus czterdzieści dwa. Pod a podstawiam trzydzieści, czyli d równa się dwa razy trzydzieści minus czterdzieści dwa, czyli d równa się sześćdziesiąt minus czterdzieści osiem, czyli d równa się osiemnaście.